23 kwietnia, Światowy Dzień Książki i Praw Autorskich. Pomysł organizacji święta zrodził się w 1926 roku w Katalonii. Wystąpił z nim hiszpański wydawca Vicente Clavel Andrés. 23 kwietnia jest tam hucznie obchodzonym świętem narodowym. Zgodnie z tradycją obdarowywano w ten dzień kobiety czerwonymi różami, a z czasem zaczęły się one odwzajemniać mężczyznom podarunkami w postaci książek. 23 kwietnia to również symboliczna data dla literatury światowej. W tym dniu zmarli Miguel de Cervantes, William Shakespeare i Inca Garcilaso de la Vega. Na ten sam dzień przypada również rocznica śmierci lub urodzin innych pisarzy, np. Maurice'a Druona czy Halldora Laxnessa. Powstał nawet światowy hymn książki, który był pomysłem na połączenie czytelników z całego świata. Oto jego fragment. Tekst hymnu to wiersz Włosek poety autorstwa Tadeusza Różewicza. Utwór przetłumaczono na kilkadziesiąt języków. 23 kwietnia to nie tylko święto książek, ale też Dzień Praw Autorskich. Co to jest prawa autorskie? Zgodnie z definicją to przepisy prawne określające uprawnienia przysługujące autorowi dzieła artystycznego, literackiego lub naukowego. Prawa przysługujące twórcy można podzielić na dwa rodzaje: osobiste oraz majątkowe prawa autorskie. Osobiste prawo autorskie jest prawem niezbywalnym. W jego zakres wchodzi na przykład możliwość podpisania utworu własnym nazwiskiem. Jest ono nieograniczone w czasie. Majątkowe prawo autorskie jest ograniczone w czasie i polega głównie na tym, że twórca ma prawo zarabiać na swoich utworach. 23 kwietnia UNESCO, które jest organizatorem święta, zachęca ludzi z całego świata do dzielenia się pasją do literatury. Więc może tak poświęcić tego dnia trochę czasu i spędzić go pochylając się nad książką? Dziękuję za uwagę.